Ale jak start? Już start?
Witam wszystkich, z tej strony Alloc. <laughs>
Dusiek.
No, a to jest kolejny odcinek z Venice Minecraft
I, i ja też jestem.
Tak jest.
i się witamy z wami po kolei, czyli Duszek, hashtag,
Venice Minecraft. Jest.
Cześć!
Alloc.
No cześć.
O, Alloka nie ma, jak widać, no, bo się nie przywitał.
A.
No, także tego.
Skurwysyn z Allokiem.
No nie.
<laughs>
Dobra, ja sobie tutaj zacznę od budowy kolejnej ścianki.
A właśnie, bo ja tak y, powiem, nie? Bo ja tak nie opowiedziałem chłopaki, ja sobie to też nagram teraz. Znaczy no, nagrywam.
To sobie nagrywaj, panie.
Także druga perspektywa u mnie oczywiście. Zapraszam, oczywiście będzie lepsza niż ta pierwsza, którą teraz oglądacie, nie?
Nie.
Tu bra- brakuje mi tu Spajkiego, który by mi kopał kobla, no ale już trudno.
Odejdź się! Odejdź się!
<laughs> Ej, gorąco tu jest.
Jakoś muszę to przeżyć.
Weź wyłącz deszcz. Nie fajne.
Sympatycznie właśnie taka fajna burza jest.
No nie.
Potencjalny.
Hmm? <laughs> Masz potencjał.
Masz potential. Hypnotizing. No i mi się skończyło drewno. W sumie.
I co z tym zrobisz? To jest straszne.
A to kto tu jest?
Co?
Kasiak!
Co?
Kasiak tu jest.
Nie widzę. Ała, boję się. Ja cię nie widzę, ale mam wrażenie, że zaraz cię poczuję.
Ja... No.
W sensie, że smród, czy, czy co?
<laughs> Się, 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 się.
<laughs> Właśnie, nie wiem, czy smród...
Coś innego, coś innego.
Ej, ja mam siekierki, ja chciałem robić.
Al albo smród, albo pieczenie pod bucie, także wiesz.
O kurwa, co ja znalazłem.
To różnie może być.
Co ja znalazłem, chłopaki! Chłopaki, co ja znalazłem? Znalazłem...
Ale co, czekaj, czekaj, mówisz teraz o spodniach, czy, czy fantazjujesz?
Znalazłem wioskę.
No, a ty już byłem.
Sympatycznie.
Byłeś tam?
No, ale tylko żarcie brałem.
I go wyjebali go.
<laughs>
<laughs> Wyjebali mnie z wioski. Bo lol, czaisz? Wejdę tu na górę, nie ma deszczu, a tam jest deszcz.
Wow! It's amazing!
No, it's amazing.
It's, it's, it's beautiful.
It's beautiful.
Yeah, yeah, good, good.
Jaki żal. Czajcie to?
Nie.
Wejdę tu na górę, no nie, w stronę Alloka, tam nie ma deszczu, a u mnie leży na
No u mnie nie
Wow!
posesji.
ma deszczu teraz, jak tu jestem.
Wow!
A u mnie jest i meduska posesji.
No jak ja byłem wtedy po to swoje akacjowe drewno, to też nie było deszczu w tym punkcie tam.
Beka.
Ty, nasiona buraka.
No.
Twoje nasiona?
To są buraki.
<laughs> To ty, to ty, Duszek, się
Buraki tu są.
No mówię przecież.
rozmnażasz?
<laughs> Ja pierdzielę, a ciekawe co można zrobić z buraków.
<laughs> Zjeść.
Zupę buraczkową.
Mm, a lubię, lubię.
Ja nie. Ba.
A, bo ty się kuzie znasz.
Ja ten.
Pieluński kopidole.
Ja szczawiową bardziej lubię.
Tak, w ogóle kiedyś jadłem... Nie lubię, za Chiny to nie lubię tej zupy. To jest zupa wiśniowa.
Ble.
I słuchaj, pojecha... to było rok temu, rok temu na wakacje, no i e, tak wyjechałem do cioci sobie rowerem, przyjechałem, dawno ich nie widziałem.
To jest taka zupa?
No i tak, chcesz coś na obiad? A co jest? Zupa wiśniowa. I tak w myślach, odmówić czy nie odmówić, odmówić czy nie odmówić. Dobra, z grzeczności nie odmówiłem. I jem. <laughs> Oni wszyscy zjedli, ja dopiero ja miałem dwie, dwie łyżki zupy zjadłem. To było tak niedobre, to był dramat. Nie polecam, nie
Ja w ogóle nie wiedziałem, że zupa
Pewnie od, od razu były
polecam.
wiśniowa istnieje.
teksty, co nie smakuje ci? Nie, nie, pyszne, pycha, pycha.
No, no dosłownie, no dosłownie.
<laughs> To tak, takie co, nie smakuje ci? Nie, nie, pyszne, a to masz dokładkę.
No. Tak było.
O Jezu, a to, to był dramat, to był dramat. <laughs> Nie, nie, dobre, dobre, nie, nie.
Nie, nie. Pycha, mniam, mniam, mniam.
<laughs> Jeszcze
Nie,
Nie, nie.
po brzuszku tak się głaszcze.
nie, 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 nie.
<laughs> Dokładka, nie, nie, nie.
<laughs>
Nie wolno, nie, nie.
Sympatyczny.
Zostawcie sobie, będzie na później, nie, nie, ja nie chcę.
No potem będzie.
No potem będzie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
I się kurde zgubiłem, teraz gdzie iść.
Mam pomysł.
A ty masz pomysł, nawet kupy nie masz.
No.
Tyś widział kiedyś pomysł.
Jo, ty głupi jesteś, ty głupi jesteś, tak się masz.
No, to tak, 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 tak mocno.
No spędzenie prosto w stronę słońca.
A, wiecie co? Lipa jest.
Czemu?
Będę potrzebował wylewać wody, a żeby wylewać wodę, to muszę wejść do epoki żelaza.
A, a jeśli nie możesz.
O chuj.
No, no też mówię, że trochę lipa jest. Bo jeszcze jestem w połowie drogi, może do kamiennej dopiero epoki, ale masakracja.
Eee, debil.
Masz na drugie. Yy.
Eee, a ty na siedzie.
Yy. Tak, wziąłem sobie takie na bierzmowanie.
Co?
No.
A bez kitu, jak macie nabierzmowane?
Jan.
A ty, Alloc?
Pitruś.
Jak?
Piotruś.
Pituś.
Jak?
Pituś.
No Piotr. Piotr.
Nie wiem, przerywa mi go, jak on to mówi.
Piotr.
Bo jesteś głupi.
Pituś, a to siusiak jest.
Sam jesteś siusiak.
Ty jesteś siusiak.
Tyś widział siusiaka kiedyś.
Widział, a ty nawet gdzieś go czuł w dupie swojej. <laughs>
Niby jak? <laughs>
Normalnie?
Fajnie, że mam jakiegoś laga, bo nawet mi kobel nie wypada. O, a jednak już wypadł, ja pitole gabliśka.
Ja mam Krzysztof nabierzmowany.
Przecież ty u bierzmowania nie byłeś.
No.
Zna, znacie bajkę, znacie bajkę Jacusiu?
Ja ochrzczony byłem stary.
Ja coś...
No czekaj, ja wiem, ja wiem.
Czekaj, ja coś tu czuję... Nie, czekaj, jak coś to było tak?
Nie. Znasz bajkę Jezus, czekaj. Kurwa, ej, słyszałem to.
Powiedzieć?
No, coś, ja coś czuję, coś takiego, nie?
Ja coś tu łódki nie widzę.
A, coś, no. A znasz bajkę o podróżnych?
Yy, czekaj.
Podróżnymi się leżało.
Ja to słyszałem bajkę o żonie. Przyszła, przyszła z miasta zarażona.
Słyszałeś kawę o Magdzie?
Nie.
Magdzie nie ma z kim.
<laughs> O kurwa. Wy to jesteście tak pedały.
<laughs> Nie?
Powie, powiedział, powiedział pedał w dupę luchany, panie.
Nie.
A widziałeś kiedyś pedała nie, nieruchanego w dupę?
<laughs>
Ja?
No.
To tak jak w tym, jak w tym, w, w, w dowcipie, kurwa.
W dowcipie?
No. Dowcipne, dowcipne.
Sam jesteś dowcip.
Dowcipne to są czopki, ale nie. Ten dowcip, no, stoją dwa.
Stary, co ci za czopki dawali rodzice, to ja nie wiem.
Od, od kiedy czopki są do pochwy?
Znaczy te tampony, kurwa, nie czopki.
No sorry, on, on, on czopki to brał do buzi, a nie tam gdzieś sobie wkładał gdzieś.
Ale słuchaj, stoi dwóch pedałów na tym, na przystanku autobusowym, no i mówi, kurde, ej, póki tam, wiesz, jeszcze nie przyjedzie autobus, to mówi, chodź idziemy.
A to opo- czy opowiadasz kawał, czy tak z życia wzięte?
To nie kawał.
Z życia wzięte, no przecież mówisz, że stoją dwa pedały.
No, może być.
Hmm.
No i stoi dwóch pedałów, poszli za, za przystanek, mówi, no i tam, wiesz, się tegują, nie? Się tam bzykają. No i nagle mówi, autobus leci, no nie? No to już oni się szybko ubierają, tu jakieś, no wiesz, spodnie tam zaciągają tego, no nie? No i wchodzi do tego, do autobusu ten jeden wszedł, drugi wchodzi i gówno miał na bucie, no nie? No i ten kierowca autobusu zobaczył, że, że te gówno w, w autobusie teraz i mówi, o ty w dupę jebany. Ten się odwróciło, co mocno widać?
Hehe. Słabe.
<laughs> Wiem, wybacz.
Nie, no dobra. No,
Czekaj, bo duszek jarzy.
no nie zajarzy, to chłopie, to nawet nie ma co.
Nie wiem, w ogóle nie słyszałem. Ja w ogóle nie rozumiałem tego kawału, bo tam p, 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 t, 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 t.
No tak.
On nie rozumie, ale z innego powodu.
Co?
<laughs> Co miało być w tym śmiesznego?
No. No.
<laughs>
Duszek sobie pewnie pomyślał, gdzie oni słyszeli tą moją historię?
Mówi. Jak pomyślał sobie imienie tego chłopaka, nie? Tego kolegi jego.
O.
Ej, ale nie mogę sobie zrobić kamiennych narzędzi, nie?
Nie.
No nie.
O, pierdolę.
Musisz przejść epokę.
Ile trzeba mieć tu całą skrzynię?
Całą dużą skrzynię.
O chuj.
A kto potem zatwierdzi, yy, że już jest dana epoka?
No ja.
Aha.
A kto miał zatwierdzić, no chłopie?
No nie wiem, no nie wiem, Waldemar Kiepskie.
Ch- chyba ty.
W ogóle te drewniane narzędzia się strasznie szybko kończą.
No, w chuj.
Tak, jak, jak, jak złoto.
Szybciej.
Kupię, kupię dwadzieścia y, debow, tych y, brzoz, tych drego drewna
Szybciej nawet. Podziękuję.
Czego?
Podziękuję.
brzozowego.
dwadzieścia?
Drewna brzozowego.
To niestety, ale u mnie już wyszło całe.
Idę pozbierać, kurwa mać. Jak znajdę gdziekolwiek. Ja pierdolę, weź ten deszcz, stary, wyłącz, już mnie wkurwiam.
Na twoje życzenie nie zrobię tego. I chuj ci w dupę.
Dobrze, dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
A, a tobie dwa, worek szkła i taczkę gruzu, żeby nie było luzu.
Haha!
Się
Sympatyczny pan.
Masz potential.
No.
O, alloc achievement.
No właśnie... Nie rozumiem, dlaczego teraz mam achievement. Chyba za zrobienie iluś tam łopat.
Wow.
Albo, kam albo kamienny kilof zrobiłeś, przyznaj się. <laughs>
No nie, no łopaty.
Zobaczymy na odcinku.
Chuj wie, o co chodzi.
Ja to nie wiem. No, właśnie muszę Alloca zasubskrybować.
W ogóle wczoraj się, <laughs> wczoraj się troszkę bawiliśmy na serwerze.
Ja się z tobą nie bawiłem. Ja przed tobą uciekałem.
Bawiliśmy, bawiliśmy się siusiakami.
Ch- chyba ty, chyba ty, mów za siebie.
A patrz, jak zapsie, jak zapsieszę szyb, szybko, żeby nie było, żeby nie wyszło na jaw. Tak, tak, tak było, było tak.
Kurwa, miało być fajnie, potajemnie, a ty takie rzeczy robisz.
Nic mówiłem, Duszek wszystko powie.
Nigdy więcej z tobą nie pójdę do pokoju.
<laughs>
Gdzie?
Po, do pokoju.
Gdzie?
W dupie.
A, okej.
To mów od razu.
Okay. Wypieprzaj mnie z tym, ty cholera jedna.
Kurwa, ja tu przez przypadek skoczyłem.
Nie ma ktoś zbędnego piasku?
I ja mam szesnaście, jak chcesz.
szesnaście to wiesz, co sobie możesz zrobić?
Zjeść.
Na przykład. Możesz sobie kanapki z piaskiem zrobić.
A lubię, lubię.
Kanapka z chlebem.
Wiesz, jak, o właśnie, wiesz jak, y, jaka jest, y, czekaj, jak to było? A, kanapka po studencku. Chleb, smaro,
Kanapka z...
Mm.
Kanapka z...
chleb smarowany morzem, nożem.
Jak?
Chleb smarowany nożem.
Aha.
Chłe.
Tak, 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 tak jest.
Tak miało być.
Ty potencjalu, ty.
Tam jakiś widz napisał, że faktycznie ciebie już coraz, coraz mniej ludzi ogląda.
Gdzie?
O, wiecie co wam powiem, chłopaki? Ja wrzuciłem filmik na, no, z nowej serii z L S-a z tego, z mapy Górale V trzy, no nie? I dałem w tytule, w tytule, że ten, że Górale V trzy, no nie?
Mhm.
I cześć, średnio miałem tak po max trzysta wyświetleń pod filmem, no nie? A pod tym mam półtora tysiąca wyświetleń.
To nieźle.
No, się zdziwiłem. Ale fajnie, to się będzie fajnie rozprzestrzeniać. Jestem zadowolony z tego. Jestem...
Jak smród po gaciach.
No.
Mhm.
To jest taka motywacja do działania.
Nawet jakiejś motywacji na oczy nie widział.
Duszek, serio, masz coś z internetem, to jakieś lagi masz. Ty to...
No wiem, że mam się z internetem, no.
On ma problemy z mózgiem, a nie z internetem.
Duszek się nie...
Spieprzaj, dziadule jeden.
O chuj, znowu mi drewna zabrakło. Jebany gówno. No bo dobra, na razie nie będę nic robił. Chyba telefon mi dzwoni. No. To co tam dziewczyna u was?
Jest sympatycznie jest.
Aha, no to tak ma być.
No macham się tą łopatą, wykopię tyle piachu. Będę miał, będę miał basen.
Alloc, to nie łopata. Alloc, to nie łopata.
Będę miał basen bez wody, kurwa.
Wow, ty i będzie, będzie kosić na główkę?
No.
Wow.
I będziemy się wtedy trzymać za ręce jeszcze.
Kiedy? Że, że, że ty z hashtagiem?
Tak.
Wow.
Ej, że co, co, co? <laughs> Ja nic nie podpisywałem, przepraszam bardzo.
Nic nie musisz podpisywać. Wystarczy, że jesteś.
No. Wystarczy twój gingiel na papierze.
No tak, tak. Ale weź tą deskę nasmaruj.
Tom?
No.
Po co?
No bo trzeszczy.
Ty miałeś się umówić na odcinek z Bohunem i co, zadzwoniłeś do niego?
Nie.
No, pod czemu nie?
Nie mam czasu na to, żeby się umawiać. No kurwa, człowieku.
Co tam bajdurzy?
Że ci z dupy śmierdzi.
No z tego, z Zanetu? Z Zanetą się nie umawia, to mój człowieku, bo nie.
Jak tam chlapiesz rowa, no to wiesz, że śmierdzi.
No wiadomo.
Kurwa, po jakim czasie? To serio też jak masz lagi. <laughs> Tylko czy, czy...
Ma wysoki ping między uchem a mózgiem, wiesz?
No właśnie chciałem, chciałem powiedzieć, że w...
Mówię ci, masakra, tam to są takie lagi, nie, że...
między odsłuchem, nie? O kurwa.
Wiesz, on jak jest w szkole, dzwoni dzwonek, nie, to on dopiero po, po przerwie wychodzi z klasy.
<laughs> Jesteś głupi.
<laughs>
O kurwa.
Patrz, dopiero pewnie doszło do niego to, co powiedziałem o jego pingu.
Nie, wywaliło, wywaliło mi z serwera.
No, no. Właśnie.
No, no. Tak to masz.
No zaraz, i zaraz będziesz, wiesz, słyszał tylko nieprawda, na przerwę normalnie wychodzę.
No. Co, co drugą przerwę.
Nieprawda, oczywiście normalnie wychodzę.
W domu rano jak mama wstaje, nie, to go woła od razu na obiad, bo <laughs> to na śniadanie to nie zdąży przyjść. <laughs> Od razu rano, wiesz, szósta, nie, a jego mama, Damian, ryba, chodź, już jest. <laughs> O Jezu.
A jak się parobić na tą rybę?
No bo ryba dobra była, no co. To było, wiesz co?
Rok już ją...
To była druga z dobrych rzeczy, która mnie spotkała we Włocławku.
Jaka była pierwsza?
A jaka była pierwsza?
Duszek?
Autobus do Torunia.
<laughs>
<laughs>
Nie jechałeś do Torunia.
O kurwa, myślałem, że powiesz jakiś kebab czy coś.
O jeny. Ale mi wyszedł żarcik. Ale do duszka on dojdzie w przyszłym odcinku. O jeny.
No nie chciałeś. Nie. No nie. No nie no, kotlety będę. Nie.
Z, z chlebem zjem.
No tak. No to mówię. Odpowiadam.
Ziemniaki nie, z chlebem zjem.
Chcesz ziemniaki? No chcę, aż się ma z chlebem. A może być posypane ryżem? Jasne.
<laughs> Mo- może makaronu trochę.
No. I, i kaszę do popicia.
<laughs>
Żeby tak sucho nie było.
Nie, mówi, posypię ci ryżem, a co do picia? No wodę od ryżu.
<laughs> O kurwa. Albo od gotowania jajek. Nie, Duszek?
<laughs> Czekaj. Pink.
<laughs>
Duszek się chyba na nas obraził.
Miałem zaproszenie na imprezę.
Jak może się na nas, jak może się na nas obrazić, jak do, to do niego jeszcze nie doszło?
On się wyciszył, coś widocznie ktoś mu wszedł do pokoju.
Pewnie tak. Albo gdzie indziej wszedł.
<laughs> Albo po ziemniaki z ryżem poszedł.
<laughs> Dobra, bo się obrazi na nas, pogniewa i w ogóle. Dobra, skoro już odcinek mam z kopania, to ja sobie teraz pójdę tego trochę kobla wykopię, bo to wiesz...
Ile mniej więcej odcinek ym, trwa tego? U ciebie ten, ten na przykład?
Teraz? Czy ogólnie?
No, znaczy ja wiem ile trwa, teraz dziewiętnaście minut i dwadzieścia sekund.
No.
Przynajmniej u mnie.
No, no to co?
Nie, ogólnie się pytam, jaki, jaki masz jakąś strefę czasową, czy nagrywasz, bo nagrywasz?
No tak, ja wiem, dwadzieścia pięć, żeby chociaż trwał, nie?
A, no dobra, to sensowne.
Znaczy jak mi się przypomni, bo to nieraz to mi się przypomina po trzydziestej minucie, że, że nagrywam, nie? Więc to różnie bywa.
A, no no. To wiesz, jak przyjemnie się gra czy coś, nie?
Hmm. Dobra, bo mi się zaraz telewizor wyłączy.
Masz telewizor podpięty?
Jo.
Ja pierdolę, no to...
Dlatego nie nagrywam w pełnym ekranie.
No, no. W okienku nagrywasz, te?
No.
A ile cali? trzydzieści dwa czy jakiś większy?
trzydzieści dwa.
No to jeszcze taki, to jeszcze można znieść, nie? <laughs> Gorzej jak masz podpięty.
No jakby, dobrze, że jakby było ze czterdzieści, nie?
No. To jak mi monitor kiedyś w komputerze padł, to ja miałem pięćdziesiąt pięć podpięty z pokoju, no nie?
Aha.
To już kurwa...
To pewnie w drugim pokoju siedziałeś, żeby wszystko widzieć.
<laughs> Nie, po prostu czasami był taki motyw, że miałem myszkę i klawiaturę z długim kablem, to się kurwa odsuwałem z tym, nie?
Jest jeszcze odcinek?
No jasne, że tak.
No.
Fajnie.
A gdzie byłeś?
Odebrać zaproszenie.
Na co?
Ach, czy ja ci muszę wszystko mówić?
No raczej.
No, pogięło cię.
Na co zaproszenie?
Na festyn.
Na dancingi jakieś.
Tak, na festyn.
Na fest.
Miesz tańczy na róże.
Ty będziesz tańczył, będziesz gwiazdą specjalną.
Na, na traktorze będzie tańczył.
A co będzie robił to Spajki.
Na traktorze tańczył?
No.
A jakiego traktor utrzyma?
<laughs>
Nie chcę wiedzieć.
Bo jakaś beczka do liposukcji.
Też.
Ja, a co za zaproszenie byłeś odebrać? Gdzie? Jakie zaproszenie? Jak?
No na festyn.
Ale jak?
No na stronie był.
To ktoś ci je przyniósł, czy co?
Znaczy... Nie, to jest zaproszenie prywatne do rąk własnych. Każdy z rodziców dostał ten, bo to jest festyn, taki mogę to nazwać prywatny. Tylko dla pracowników firmy.
W P W I K?
Nie.
Ty w jakiej ty firmie pracujesz?
Ja nie, mój tata.
A i ty zaproszenie dałeś.
Tak, bo to mogą być, bo to jest osoba towarzysząca i, i dzieci.
C I A.
No to czyli zrozumiałem, że ty jesteś to <laughs> towarzysząca dla swojego ojca.
To ty idziesz jako osoba towarzysząca, czy jako dzieci?
Jako dzieci.
No tak, no trochę nielogiczne, nie? Dla swojego ojca.
No wiesz, to różnie bywa w dzisiejszych czasach.
A tego ogarniacie mniej więcej to są bindy w C S-ie, no nie? Czy...
No raczej.
Nie, nie gram w C S a, nie wiem.
A ty wiesz, Alloc?
No raczej.
No, to widziałem dzisiaj na tubie jak ten, może widziałeś Antek i Szwagier, nie? Gościu bindy <laughs> zrobił, ale on tak zajebiste bindy, stary, że bo ja bym sam nigdy bym nie pomyślał, że to są, wiesz, bindy, no nie? Tak jakby realnie, no.
Ale co?
I, no, Antek i Szwagier, ten, ten, nie? Taki troll na mikrofonie zrobił.
No i co?
No, jakiś tam, nie, nie pamiętam dokładnie niku tego kanału, ale ci jak coś to podeślę. Mówi, tak to i zajebiście typowi wyszło, no nie? Tam wszyscy myśleli, że oni to należą naprawdę, no nie? Jeszcze tam miał, nie wiem, może jakoś się... O kurwa, co tu się jest? Jakoś się skontaktował z tymi. Było, że jakie bindy, kurwa, nie? Coś tam szwagier gadał specjalnie. Więc nie wiem, jak on to stworzył. No ale naprawdę seksownie. Ej, a mogę pochodnie robić, czy nie?
No możesz, no już o tyle to wiesz, no bo to bez sensu by było, gdybyśmy nie mogli robić.
No, no tak.
Ba!
O kurwa. Czemu nie mówisz, że srasz mi tutaj?
Co ci będę mówił?
Wszedł mi do jaskini i zostawił kupę.
Potem Duszek to ty, nie, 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 nie.
Nie, nie, to nie ja.
<laughs> Nie, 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 to nie ja, nie, nie, nie.
To był hashtag, bo też taki podobny.
Duszek smakuje ci tak, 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 tak.
Nie, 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 nie.
You spin me right round, baby, right round.
No jeszcze mi łódkę podpierdolił.
Na, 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 na.
Zostaw duszek moją łódkę.
To jest moja łódka.
To jest moja łódka.
Nie pyskuj, bo to jest moja łódka.
Dobra, w tym odcinku to by było na tyle i do następnego. Trzymajcie się, cześć.
No siedź!
No na razie.